Witam Państwa serdecznie, Rafał Forc, NaturalCrop. Jesteśmy w dniu dzisiejszym na plantacji truskawki odmiana Rumba u pana Pawła w miejscowości Moniaki. Jak Państwo widzicie, zakończyliśmy już zbiór. W zeszłym tygodniu ostatnie truskawki wyjechały z tego pola. Tutaj gospodarz przygotowuje się już do zabiegów pozbiorczych. W najbliższym czasie będą wykonywane zabiegi ochroniarskie fungicydami, żeby zlikwidować wszystkie patogeny grzybowe, a następnie wykonamy koszenie plantacji i nawożenie plantacji saletrą wapniową posypową w celu odbudowania potencjału liściowego i przygotowania pąków kwiatowych na rok następny. Proszę Państwa, jak Państwo widzicie, na weekendzie mieliśmy temperatury wychodzące ponad 30 stopni. W tym momencie mamy bardzo duży spadek temperatury, bo prawie mamy w tym momencie 16 stopni Celsjusza i bardzo silny wiatr, który powoduje bardzo wysuszanie gleby, a w tej miejscowości wczoraj nie spadło w ogóle deszczu. Mamy suszę, musimy stosować fertygację, żeby zapewnić odpowiednią ilość wody dla rośliny. I w tym momencie są plantacje, które zaczynają owocować, tak, dopiero. Na przykład odmiana Malwina dopiero wchodzi w owocowanie, tworzą się owoce i w najbliższym czasie będziemy mogli zbierać tą odmianę. Co mógłbym Państwu zaproponować na plantacjach odmian późniejszych, tak jak na przykład odmiana Malwina nawozów dolistnych? Oczywiście musimy cały czas stosować produkty wapniowo-krzemowe. Takim produktem wapniowo-krzemowym jest smartsil WP. Jest to produkt zawierający wapń i krzem, które powodują utwardzenie się owoców, czyli owoce są twarde, dobrze się nam zbierają, nie rozpadają nam się w ręce. I oczywiście trzeba pamiętać też również o nawozach potasowych. Takim produktem tutaj, co ja rekomenduję, jest produkt K-Max. Jest to nowa formuła potasu, gdzie zastosowanie dolistnie w dawce 2,5 kg na hektar w momencie, kiedy owoce nam się zaczynają bielić, 2-3 zabiegi w zależności oczywiście od żywotności plantacji. Ten zabieg nam spowoduje, że urosną nam większe owoce, cięższe, lepszej jakości. W rejonach tam, gdzie spadło bardzo dużo ilości deszczu i jest bardzo duża wilgotność, bardzo dobrym rozwiązaniem jest zastosowanie preparatu Zumba Plant. Jest to biopreparat zawierający w swoim składzie bakterie, które bardzo ładnie nam tutaj tworzą taką barierę, nie pozwalającą rozwijać się patogenom grzybowym, w tym szarej pleśni i innym chorobom.
Możemy również połączyć Zumbę Plant razem ze SmartSilem oraz z NaturalCrop SL. Jest to koncentrat aminokwasowo-peptydowy, który nam wspomoże i zwiększy działanie tych produktów. Oczywiście NaturalCrop SL możemy stosować również z chemią konwencjonalną, którą stosujemy na własnych plantacjach, czy ze Skorpionem, czy z Zato, czy z Kenią. Ten nawóz nam sprawi, że substancja aktywna będzie lepiej nam przylegała do liścia, lepiej będzie pobierane przez roślinę i dłużej nam ta substancja zostanie na roślinie. W tych rejonach, gdzie jest rzeczywiście duża intensywność opadów, nie zapominajmy też o zwykłej, standardowej ochronie, bo musimy zabezpieczyć te rośliny. Pamiętajmy, że owoce truskawki są bardzo narażone na szarą pleśń i musimy je zabezpieczyć. Gdy spadnie deszcz, musimy dać produkty, które mamy dostępne na rynku. Czy to są produkty z krótką czy dłuższą karencją, to w zależności od po prostu plantacji. Musimy to zastosować. Na dzień dzisiejszy to chyba wszystko. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu. Postaram się Państwu podpowiedzieć, co zrobić, żeby utrzymać w dużej, dobrej zdrowotności plantację i żeby tak zrobić, żeby owoce były duże, duże, bardzo dobrej jakości. Dziękuję bardzo.